Witamy wszystkich na kolejnym podsumowaniu z szachowej Ekstraligi. Za nami już czwarta runda. No i właśnie, co się działo w tej rundzie?
No, można powiedzieć, że osiągnęliśmy sukces. Udało się wygrać mecz 3,5-2,5 z Akademią Szachową Gliwice. Bardzo cieszy nas ten wynik. Mecz był niesamowicie wyrównany. No, myślę, że możemy omówić szachownica po szachownicy.
Dokładnie. Na pierwszej szachownicy nasz lider Bogdan Daniel Dak grał z Antonem Korobowem. Próbował, próbował, no ale finalnie remis. Generalnie poziom też był dość po prostu wyrównany tych zawodników.
No tak. W tej końcówce rzeczywiście nie było dużo szans. Korobow bardzo dokładnie zagrał, no i to pokojowe rozwiązanie z tego wynikało. Bardzo dobre przygotowanie też na drugiej szachownicy naszego zawodnika z kolei. Jergusz Pechacz grał taki dość niestandardowy wariant w partii hiszpańskiej, no i udało mu się zneutralizować Jacka Tomczaka. No i dość pewnie zremisował swoją partię, trzeba przyznać.
Tak, to jest też ważne, żeby kolorem czarnym grać pewnie.
Trzecia szachownica.
No właśnie, twoja partia <laughs> nie było lekko, ale udało się.
Tak, moja partia. To prawda, nie było lekko, niestety z debiutu wyszedłem bardzo niepewnie. Można powiedzieć, że stanąłem gorzej. Ucieszyłem się, jak przyszło do obrony końcówki bez pionka. Wierzyłem, że uda mi się już tą pozycję utrzymać. No ale przeciwnik w niedoczasie popełnił dwa bardzo takie kluczowe błędy, no i udało mi się w związku z tym partię wygrać.
Zbyt optymistycznie chyba po prostu podchodził też do tej pozycji.
Tak.
Czwarta szachownica, czyli moja szachownica. Debiut był dobry, pozycja była dobra, wszystko było dobre, potem wręcz nawet wygrana, ale niestety za mało czasu, pogubiłem się i w sumie chyba najbardziej boli mnie to, że później, kiedy już mogłem przynajmniej chociaż zremisować tę partię, jeżeli wypuściłem wygraną, no ale niestety w tym niedoczasie już po kontroli pozycja była przegrana, no i partię przegrałem z Tomkiem Warakomskim, więc
Zarówno twoja, jak i moja partia rozstrzygnęła się właśnie przed 40. posunięciem, czyli tym kluczowym, gdzie kontrola się zbliżała. To akurat mi się udało, a tobie z kolei nie, więc tutaj można powiedzieć, że szczęście w drużynie zachowane.
zostało.
<laughs> Tak. Piąta szachownica, czyli Wojtas Wardoń, bardzo dzielnie walczył, próbował, dostał dużą przewagę w sumie w pewnym momencie, wydawało się, że to on będzie tą stroną dominującą. No niestety później się pomylił i był zmuszony do bronienia się w końcówce, ale ostatecznie dość pewnie jeszcze spróbował jakichś takich taktycznych sztuczek w tej końcówce, żeby szybciej tą pozycję zremisować.
Ale to się udało.
No i na szczęście ten remis się przydarzył. To był bardzo ważny wynik, bo to była ostatnia partia, czyli taka partia, która jakby nam dała tą ostatnią połówkę, która zapewniła zwycięstwo w całym meczu.
Meczowy, tak. No i ostatnia partia. Nino Bacjaszwili grała z Anną Warakomską. No i tam się działo bardzo dużo. Ojejku, co tam się działo? No generalnie pozycja nie wyglądała dobrze, ale udało się <laughs> finalnie wygrać, ale jakbyśmy chcieli omówić tak dokładnie, co się działo w tej partii, to chyba byśmy do kolejnej rundy <laughs> nie zdążyli wszystkiego omówić, więc...
No tak, cała runda była bardzo taka w kratkę, można powiedzieć, te oceny się zmieniały, no ale cieszymy się, że ostatecznie to my wyszliśmy z pojedynku właśnie górą.
Tak więc zwycięstwo w meczu stawia nas na dobrej pozycji oczywiście, żebyśmy teraz atakowali wyższe i wyższe pozycje. Jutro mecz z Katowicami.
Czyli z liderem. Trzymajcie za nas kciuki, postaramy się dać z siebie wszystko.
Dzięki i dajcie łapkę w górę.